Dzień dobry, panie Michale.
Yy, siema, cześć, jak zawsze.
Pan dzisiaj, pan Michał, dzisiaj będziemy z panem Michałem rozmawiali o spodniach, bo tak się zabawnie złożyło, że Endura, która od jakiegoś czasu rozwija swoją serię gravelową, czyli G V pięćset, zrobiła spodnie, które moim zdaniem nijak się do filozofii nie...
Tak, w ogóle miałem, miałem do tego trochę nawiązać, bo jakby serię tą gravelową w kolekcji letniej jakby rozumiem w pełni, no bo te ciuchy jednak są trochę inne i są takie rozwiązania w nich są w miarę logiczne i przemawiające do mnie, tak? Ta większa ilość kieszeni, wybór takiego looku bardziej e, luźnego albo dopasowanego, takie w pół drogi, tak, ni to, ni to, ni to M T B, ni to szosa, ni to, nie wiem, Humvee, czy...
One są takie w pół drogi, nie? Nie są super obcisłe, ale też nie są, nie wyglądasz jak bujaka.
Tak, tak, łączące jakby wszystkie te takie fajne rozwiązania z tych wszystkich serii. Natomiast seria zimowa G V pięćset jakoś do mnie nie trafia, bo te kurtki G V pięćset, one są tak naprawdę F S dwieście sześćdziesiąt.
Jest dziwna.
Te spodnie G V pięćset tak naprawdę są spodniami Humvee. I trochę tego nie rozumiem.
Góra z szosy, a dół prawie że z miasta, nie?
Tak. Tutaj jest jakiś argument taki, że te spodnie się zwijają w jakąś taką poręczną formę, natomiast chcę sprawdzić, jeszcze tego nie sprawdzałem, więc to będzie test taki na real.
One są strasznie luźne, jak na moje wizje gravela po prostu.
Są z... Tak. I plan jest taki, żeby zobaczyć, czy one jak już są zwijane i to ma być argumentem dla ich kupienia, czy one naprawdę się zwiną do mniejszej postaci niż te spodnie Humvee.
Tak. Bo Endura sobie tak wymyśliła, że są spodnie, które gdzieś tam na przykład ubieracie rano, jak jedziecie na rower, jedziecie sobie w nich, a potem sobie, jak się robi cieplej, albo ich nie potrzebujecie, to po prostu je zwijacie.
Więc tak. Albo wozicie je po prostu gdzieś tam w torbie podsiodłowej, czy gdziekolwiek, nie?
Tak.
Czy w kieszonce koszulki kolarskiej, czy tam, czy kurtki, tak? Czy bluzy.
Czyli takie trochę lepiej niż nogawki, bo jeszcze oprócz tego wam tyłek osłonią i dadzą kieszeni i w ogóle.
Tak. Tak. Ma być to, ma być to w jakiś sposób awaryjne.
Tak.
Yy, najpierw o samych spodniach może powiedzmy, co one tutaj takiego mają.
Kolor mają grafitowy, dobrze mówię?
Tak, mają rozpinaną nogawkę, żeby sobie to ubrać pewnie na buty już, albo zdjąć, jak jeszcze mamy buty na sobie, żeby gdzieś tam w trasie to na szybko przebrać.
Mhm.
Yy, mają jakieś wzmocnienie na dupie, żeby ten materiał się nie przetarł, więc to jest coś takiego a la cordura, ale to chyba nie jest cordura.
No jest sztywniejszy na pewno.
Jest sztywniejsze. Co do membrany, czy oni podają jakiś tutaj parametr? czterdzieści na dwadzieścia. Ej, bardzo dobra membrana to jest.
O, oddycha, to, ale czterdzieści to, to jest co?
To jest oddychalność i wodoodporność dwadzieścia.
No, no to, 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 no, no to, to są dobre, to, to jakościowo są dobre spodnie.
Bardzo dobrze. To są dobre spodnie.
czterdzieści tysięcy to nawet to jest jak na super kurtkę.
No. Dokładnie. E, współpracuje to, to z Clearfastem, tak jak widzicie.
Że możecie sobie wpinać y, wkładkę.
Wkładki. Jest też ściągacz taki, taki wiązany gdzieś tam.
Jest silikon.
No i jest ta, ta gumeczka, żeby to wszystko sobie spiąć.
No jeszcze z przodu jest silikon, taki stabilizujący, żeby wam nie zjeżdżały.
Tak, dokładnie, żeby to się nie przesuwało. No i co? Na dole już żadnego ściągacza ani regulacji nie ma. Natomiast widzę, że ta nogawka jest dość wąska, więc raczej nic się tutaj nam nie powkręca.
No, wąska jak na standardy, wiesz.
I jest jeszcze wzmocnienie takie przy korbie, żeby to się nie przetarło.
Tak.
Ten materiał jest naprawdę gruby, szwy są klejone, więc wykonanie jak to w Endurze jest super. Ale zobaczmy, jak spróbujemy to jakoś logicznie zwinąć.
To jest pierwszy raz, to będzie real life proven, jeżeli mu się to uda zrobić.
Jeżeli nasz...
Ja bym to zaczął robić tak.
Jak byś zaczął to zwijać? Napiszcie, jakby wy byście chcieli to zwijać. Co robimy źle? Jak byście wy to zwijali?
Ja bym to zwinął na pałę, tak zwaną.
<laughs> Jak zawsze. Jak wszystko w życiu.
Dokładnie. No i co?
No i teraz co zrobisz, muszczku?
I robimy taki rulon.
A nie sądzisz, że na przykład powinieneś na lewą stronę wywinąć?
I teraz robimy sobie tak. Znaczy, wiesz co, jak ja bym to miał zwijać tak na co dzień, to bym to zwinął w ten sposób.
Mhm.
Albo czekaj, można to jeszcze zrobić inaczej. Można to jeszcze zrobić na pół.
No to, to, to nie sądzę, że to był najlepszy pomysł.
Ja myślę, że tak.
A nie sądzisz, że ci wyjdzie z tego wielka parówka? Po prostu?
That's what she said.
<laughs> O, tutaj ostro pogrywasz. No dobra, no uzyskasz na pewno krótsze coś.
No, no krótsze. Ja uważam, że to jest świetny sposób.
No niech ci będzie.
Zobacz.
Klaudiuszu. No, okej, no faktycznie da się to teraz wrzucić w jakieś pod torbę, w ramę, czy czymś czegoś takiego.
Tadam. No i teraz to już jest, wiesz.
Jakbyśmy podpinali te wszystkie metki, to byłoby jeszcze mniej.
Tak. Spróbujemy teraz te spodnie zwinąć.
Tak, no tak to wygląda. No i ogólnie rzecz biorąc też zaznaczam, że jest dość lekkie. To też przyznaję, że
Tutaj mamy też emeczkę, tylko że Humvee
Humvee jest tańsze, nie? Pewnie.
dużo tańsze. Tam mieliśmy spodnie za siedem stówek, a Humvee kosztuje cztery.
Tylko że Humvee z membraną to jest...
Tylko wiadomo, nie ma takiej membrany, nie?
Mhm.
Bo tutaj jest jakaś, coś oni piszą dziesięć na dziesięć, nie?
Mhm. No to oddychalność bez porównania, nie?
No to jest bez porównania, dokładnie.
Humvee to jest tak, żeby dojechać. Żeby się nie zapocić jak w takich, wiesz, wodoodporny, wodoodpornych gaciorach z marketu.
Knur. Hmm. No ten materiał jest w ogóle sztywniejszy, więc myślę, że będą większe te spodnie.
No.
No. <laughs>
Walcz. Ja no nie mają żadnego paska, nie?
Nie. Zipem musisz.
Zipem, no. Albo siłą woli.
No, czy wiesz, wszyć sobie taką gumkę to jest no, to samo.
No, kolego i co? To samo. Tylko że są cięższe pewnie trochę. Nie. No, czyli generalnie rzecz biorąc, jeżeli chodzi o takie, to, że się Endura chwali, że G V pięćset się super zwija, jest...
Że są małe, no to to też są małe.
Nie ma totalnie żadnej różnicy od... Tak. Różnica jest przede wszystkim w...
Dlatego mówię, ja nie rozumiem tej kolekcji gravelowej czasami po prostu.
Ja rozumiem ideę z tym materiałem, że jest mega oddychalny, bo faktycznie jak chcecie gdzieś tym dojechać, to zadziała.
No tak, ale wiesz, gravel to jest też takie...
No ja bym je trochę inaczej zrobił, no.
Nie jest aż tak intensywny.
A, dobra, żebyś ty wiedział. Znaczy, na pewno gravel potrafi być super intensywny, natomiast wydaje mi się, że jak ktoś chce jechać super intensywnie na gravelu, to nie kupi spodni, które wyglądają do turystyki górskiej, tylko po prostu będzie jechał w spodniach szosowych.
No trochę tak.
No.
To jest druga sprawa.
Tak, więc no kolekcję dajemy wam to, że tak powiem, pod rozwagę. No plusy są takie, że na pewno materiał ma bardzo dobre właściwości e, i to jest na pewno spoko tutaj.
Tak.
Natomiast ja nie podzielam tej koncepcji spodni gravelowych. Nie wiem, może jest na to nisza, może ktoś z was uważa, że to ma sens. Napiszcie w komentarzach, co wy o tym sądzicie. A rozmiar jaki byś dla siebie wybrał?
M-kę zdecydowanie.
Emeczkę, tak?
Mhm. No.
Metr siedemdziesiąt sześć, siedemdziesiąt tam parę kilo żywej wagi.
Tak.
Polskiej żywej kanapowej wagi.
Czteropak w pasie.
Czteropak w pasie, no. Jest ten boiler tak zwany na brzuchu. No, więc tak to wygląda, moi drodzy. U nas zawsze samokrytycyzm na najwyższym poziomie i żarty na najniższym. Więc tyle, jeżeli chodzi o spodnie długie z kolekcji gravelowej Endury G V, G V pięćset.
pięćset.
Tak, jakbyście chcieli coś jeszcze z tej kolekcji, to piszcie.
Do zobaczyska.